Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Tak obserwuję ostatnimi dniami ludzi przechodzących, noszących te kwiaty, najczęściej sztuczne, prawda, i tak dalej itp. I tak się zastanawiałem, jak dalece ci ludzie zamiast myśleć o życiu, skupiają się na wartościach istotnych. Pamięć, absolutnie tak. Ale summa summarum jakby zapominają o tym dniu doczesnym, tym takim tu i teraz. Czyli zaangażowanie, no bo co ludzie powiedzą bardzo często, bo pamięć, absolutnie powtórzę jeszcze raz, jest niezwykle istotną rzeczą, abyśmy wyciągnęli pewne wnioski jakieś takie z doświadczeń osób, dla których powiedzmy te kwiaty organizujemy i przeżywamy bardziej marketowo niestety współcześnie te wszystkie wydarzenia związane z tak zwanym świętem zmarłych, a przecież kiedyś i my. W związku z tym może jakość tegoż naszego życia, twojego, mojego, warto na przykładzie tych, którzy odeszli, wyciągnąć jakieś wnioski i na bazie tych doświadczeń, powtórzę, tych, którzy odeszli, którzy jakby zostawili pewien obraz, pewne doświadczenia, pewne emocje, pewne uczucia i na podstawie tego, żeby zbudować swój pogląd taki, hej, coś takiego muszę uczynić, aby skupić się na życiu, na tej wartości, bo skoro tutaj jesteśmy z jakiegoś tam powodu, prawda, no więc warto byłoby się skusić o to, aby zadbać o to przebywanie tutaj w tym skafandrze, jakkolwiek byśmy w tym awatarze, jakkolwiek byśmy to zdefiniowali. Wczoraj, kiedy robiliśmy nagranie u Zosi Golis na temat bólu, ból czy wróg, czy przyjaciel, to w znakomitej większości ludzie nie doceniają bólu tegoż, który przy odejściu jakiejś osoby bliskiej, bardziej czy mniej bliskiej, że on gdzieś w nas jest, ale żeby wyciągnąć z tego określone wnioski, z tego doświadczenia, tegoż bólu, tego uczucia, tego, tej pustki, która często się wytworzyła i jakby zbudować sobie obraz, powtórzę jeszcze raz, ale obraz tych wielu, wielu, wielu lat, tych doświadczeń, tego spojrzenia i co takiego spowodowało, że ktoś mówi, no jeszcze mógł żyć, okej, ale ty też jeszcze możesz pożyć w uśmiechu, w radości, w zdrowiu, w przyzwoitości przynajmniej zdrowia. No bo skoro ten ktoś mógł jeszcze żyć, to cóż takiego uczynił w tym kierunku, aby mógł dalej jeszcze żyć? I weź sobie tą konkluzję troszkę przełóż na swoje życie, swoje codzienne przebywanie, takie tu i teraz. Czy żyjesz demonami przeszłości, czy lękiem, strachem przyszłości, czy żyjesz prawami i prawdami telewizyjnymi, które ci mówią, jaki masz być, cóż czynić, czego się bać.
Weź z doświadczeń tych, którzy odeszli. Popatrz. Jeśli twierdzisz, że jeszcze mógł pożyć. Miał pięćdziesiąt lat, dwadzieścia, trzydzieści, dziewięćdziesiąt nawet, ale też jeszcze mógł pożyć. A cóż takiego uczynił, żeby móc pożyć? Albo cóż takiego uczynił, że to się skończyło właśnie w taki, a nie inny sposób. Baw się dobrze, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Twoje zdrowie, oczywiście i Jarbusiem, i, i piołunem. Baw się dobrze, do miłego.